E, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony to ja i zapraszam was do kolejnego odcinku z serii Posłannik Margonem. Na samym początku nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę, kto jest oczywiście nowy, zachęcam do zostawienia suba. E, no i witam was w kolejnym odcinku z Margo. E, no, znowu troszeczkę mnie nie było, natomiast no za bardzo już teraz nie mam powodu, żeby się tłumaczyć, po prostu zabrakło mi mojego nieoryginalnego kontentu na tworzenie materiałów. Tak, będę szczery, także no, myślę, że teraz jakieś nagranie odcinka mi się uda, także witam was w kolejnym odcinku z Margo. E, znajdujemy się oczywiście dzisiaj na Ertilu, mamy drugiego kwietnia. E, wczoraj była oczywiście Prima Aprilis, no ja jako, że jestem chłopakiem y, pomysłowym, o tu jakiś Discord się odzywa, nieważne. E, ja jako, że jestem y, chłopakiem, który ma pomysł, wczoraj wpadłem na genialny pomysł, żeby zrobić widzom żart, e, bo mnie tak dwa tygodnie około nie było, no ale że no kurwa, moje lenistwo wzięło górę, no to nic z tego nie wyszło, także <clears throat> może za rok, nie będę jakoś zdradzał, co to miało być, ale może za rok się uda to zrobić, no niestety moje lenistwo wzięło górę. Niemniej jednak dzisiaj poszukamy sobie tutaj jakichś herosików, mamy godzinę... O! A miałem opka szukać na odcinek, ojej! Znalazłem opka, mamy pierwszego herosa, kompletnie się nie spodziewałem, a miałem szukać przewa, kurczę, ja to mam... Ja to mam jednak szczęście czasami do tych herosików. E, zawołamy tutaj świat, no bo nie chcę mi się jakoś samemu bić, no a chcę być tutaj y, kulturalny, miły, sympatyczny dla reszty społeczeństwa, czyli aktualnie dla ośmiu osób. Y, więc y, no, szybko się ogólnie opek zrespił, dwie godziny osiem minut, czyli teoretycznie kostek również może być, no ale bardziej e, poszedłbym za przewodnikiem, no bo przewodnik był kiedy? E, przewodnik był... Nie było go wcale, także no teoretycznie przewodnik powinien już stać. No jeżeli do minuty nikt się nie zgłosi, no to będziemy bić, także ja zrobię króciutkie cięcie. No i wymyślę jakiś konkretny temat, żeby pogadać sobie na, na odcinku, także Z W. E, dobra, więc jestem z powrotem, no przyszły teoretycznie tylko trzy osoby, więc no jak na tą godzinę jest spoko, także dla tych trzech osób jestem bardzo miły, sympatyczny. E, dlaczego Adza nie dodałem? Adzu, yy, przepraszam, yy, może mam oczy... <laughs> że mam ucieczkę czy coś, mam tu jakąś ucieczkę? Dlaczego on nie zaakceptował? <laughs> Nie mam ucie... No. Czemu nie zaakceptowałeś? <laughs> Nie mam ucieczki, prawda? Nie mam żadnej ucieczki. No trudno, no nic nie zrobię. Dobra, ubijemy. A, no dwa unikaty. Sorry Adzu, ale tak wyszło. Przepraszam, nie bij. <laughs> Jak nie dodałem? Dodałem przecież. E, jakbym ja nie dodał, przecież wiem co robię, tak? Wiem co robię. No dobra, no ubiliśmy bez Adza. Yy, napiszę mu sorry X D.
E, także przez, te, przez tą minutkę czasu wymyśliłem sobie, że nic nie powiem. E, niemniej jednak no, przez ten czas, jak mnie nie było, no troszeczkę e, dużo rzeczy w Margo się wydarzyły e, poprzez e, takiej dość najbardziej kontrowersyjnej akcji, czyli odwołania e, Margo Campu, na którego miałem e, serdecznie jechać, e, no ale że, że go odwołali, no to sobie nie pojadę. E, jakoś nie chcę się na ten temat rozwodzić, ja wiem raczej swoje i e, przez co to się stało, e, raczej zachowam to dla siebie, pewnie zamknięte grono też wie, dlaczego tak się stało i to pewnie nie jest dlatego, e, to pewnie nie jest powód taki, jaki wszyscy myślą, tylko jest jakiś e, powód, który dość odbiegł od, od praktycznie od tego, co, co myślą wszyscy ludzie. Troszeczkę nie umiałem złożyć zdania, przepraszam, troszeczkę mnie nie było, przepraszam, zdarza się, tak, zdarza się, no ale musicie mi to wybaczyć, no jestem troszeczkę słaby z polskiego, no ale staram się, staram się wyrobić na trójeczkę. Dobra, więc poszukamy sobie dzisiaj jeszcze przewodnika, może się uda nawet jeszcze kostka znaleźć, nie wiem, czy Azu się obraził i powie mi, że, że spierdala już i że, i że jebać mnie w skrócie. E, ogólnie no miałem nie przeklinać, tak? Miałem nie przeklinać, może ktoś powie, ale ja się tym nie przejmuję i tak już dość zasięgi YouTube ogranicza, więc nic mi to raczej nie pomoże. No mam nadzieję, że łapeczkę w górę zostawicie dla jakichś lepszych zasięgów. Specjalnie nagrywam też to z rana, żeby, żeby po prostu wstawić to sobie na później, bo potem raczej będę zajęty i nawet nie będę miał jak siedzieć na kompie. E, więc no nagrywam to sobie na zapas, tak? Na zapas mamy drugiego, wrzucę pewnie w godzinach wieczornych, a jest teraz rano, więc tak to jakoś wygląda. E, I ogólnie kolejna sprawa. Kolejna sprawa, dzisiaj został wprowadzony evencik, taki mini evencik można powiedzieć, e, który się nazywa Throwback Wielkanoc, tak? Mamy to w aktualnościach, o, Throwback Wielkanoc. No i powiem wam szczerze, że kurwa, jak zobaczyłem te itemki, nawet może tutaj wam pokażę, o, pamiątkowy kaftan tajemniczego zabójcy. Pamiętam, jak to kiedyś miałem chyba jeszcze za czasów Illusions chyba. Illusions, jak jeszcze Illusions chyba istniał, nie pamiętam dokładnie. Pamiątka z Wielkanocy dwa tysiące piętnaście i wiecie, wszystko spoko, nie? Wszystko spoko, gdyby, gdyby to był normalny item, ale zobaczcie, kurwa. Przeklęty heroiczny, czyli piętnaście użyć, razem dwieście sztuk. No powiem wam szczerze, że no mimo wszystko te itemki były zacne. No przykładowo zobaczmy sobie te rękawice, o. Pamiątkowe śnieżne puchowe rękawice. No pamiątka z Wielkanocy dwa tysiące jedenaście, to było kurwa osiem lat temu. E, więc no wtedy już grałem, już grałem, wiedziałem, że taki, ja nawet chyba taki item miałem, już nie, nawet w sumie nie pamiętam, więc, więc dokładnie wam nie powiem, no ale te, te rękawice były upór, także nie dziwię się, czemu e, zrobili tak, żeby już bardziej nie knocić w tym, e, w tym całym balansie, którego i tak w tej śmiesznej grze nie ma. E, no ale no evencik, który trwa, trwa tydzień, no Zapychanie tymi przeklętymi jest strasznie chujowe w tej grze. Być może ktoś mnie teraz linczuje, że przeklęte są chujowe, kurwa, jebać cię priwiarzu jebany. Yy, no ale ja, ja uważam swoje, także tych przeklętych jest w chuj dużo, a i tak yy, nawet są i te przeklęte legendarne z tego, bo ktoś miał genialny pomysł z Garmo, żeby to wprowadzić, ale oczywiście pomysł stanął, yy, no spalił się kurwa całkowicie, tak? A ktoś tam chyba napisał jeszcze, że wczoraj była Prima Aprilis, a nie dzisiaj, więc no nic dziwnego, tak? <laughs> Nic dziwnego, że ktoś miał taką opinię, bo raczej tak samo jakbym grał aktywnie w tą grę i chciałbym jeszcze taki item zdobyć, bo na przykład nie grałem kiedyś, ktoś na przykład kto gra yy, powiedzmy od dwa tysiące dziewiątego i na przykład ma te wszystkie przedmioty i jest delikatnie, no mo-, można bardziej powiedzieć delikatnie, e, lepszy od e, drugiej osoby, e, od jakiegoś gracza, który przykładowo gra od dwa tysiące szesnastego. No i tych itemków nie ma, tak? Więc to jest kolosalna różnica pomiędzy na przykład tym, kto ma te rękawice ogólne, a tym, kto nie ma, więc no tak średnio trochę, średnio trochę, że to jest przeklęte, no ale zawsze, zawsze ktoś, kto będzie sobie bił to czynnie, to sobie pozbiera tych przeklę-, przeklętych, e, no i po prostu będzie je sobie miał. E, także dla mnie pomysł troszeczkę nietrafiony, no jak większość pomysłu tych, e, tych właśnie, e, tych właśnie ludzi, no ale nie oszukujmy się, no starają się, żeby ta gra była w jakiś sposób bardziej e, lub mniej rozwijana, także, e, także no jakoś to e, powinno wyglądać. Dobra, czy nikt mi tutaj przewodnika nie ubił? Jeszcze mi nikt nie ubił, także no mam nadzieję, że nie, pomi-, że nie pominąłem sobie żadnych respów i szukam na, na dobrych tutaj, e, na dobrym, na dobrej postaci, bo kiedyś mi się akurat udało tak, że szukałem na jakiejś, na sto czternastym, także nie zauważyłem tego, ale teraz jest akurat dobrze, bo jest osiemdziesiąty trzeci. Mm, Więc możecie również swoją opinię napisać w komentarzu, czy, czy wam się taki evencik podoba, czy będziecie takie sobie przeklęte zbierać. Być może ktoś napisze komentarz, że o, ja już mam kurwa pięćdziesiąt takich, e, ktoś napisze, że ma na przykład sto, no, no fajnie będzie, tak? Te itemki naprawdę, naprawdę fajne były, naprawdę były fajne. Nie wiem, czy tam są te zbrojki z tych, z bladych Bobby, takie rzeczy, wiecie o co chodzi. Te, które były jeszcze w dwa tysiące trzynastym. No, gdyby takie coś było przeklęte, to i może nawet ja bym się na to połasił jakoś, żeby, żeby sobie to, żeby sobie to zdobyć. Dobra, czy, <clears throat> czy tutaj przewodnik jest? No została mi teoretycznie jedna mapka. Mam nadzieję, że żadnych tutaj respów nie ominąłem. No żadnych raczej nowych dodanych nie ma. E, tutaj raczej nie powinno nic, e, nic raczej mi przeszkodzić w, w ubiciu. E, no chyba, że go ktoś bez globali ubił, no to jest też możliwe, ale wątpię w to raczej. Być może tutaj gdzieś siedzi tak jakoś skulony, nie wiem. Być może akurat... No, tu go nie ma, kurczę. Będę musiał przejść przez tę jaskinię, żeby się upewnić. Um, przejdę sobie przez tę jaskinię.
E, bo będę miał po prostu stuprocentową pewność, że on tam na pewno jest. E, tutaj na tej pla- platformie ob- obywatelskiej. <laughs> Mogę tak powiedzieć. Dobra, pójdziemy sobie przez te podziemnie, podziemne przejścia. Um, okej. Okay. I wyjdziemy sobie tam y, u góry. Będę miał większą po prostu... Będę po prostu wiedział, że go tam nie ma. Nie wiem, czy opłaca mi się kostka szukać, bo kostek zawsze się, zawsze, ale to zawsze się na maksie respi, a już ktoś go przed chwilą szukał, więc um, szukać drugi raz po nim to jest, to jest bez sensu. Mm, więc raczej sobie, raczej sobie skończymy po tym przewodniku. Ja mam taką nadzieję, że akurat przewodnik jeszcze będzie akurat tutaj stało. Może faktycznie minąłem jakiś resp przez to, że jakoś się zagadałem, ale, ale raczej w to wątpię, że ten, bo powinno mi go spokojnie wykryć. Mam wszystkie globale zainstalowane. Um, to raczej nie powinno być z tym żadnego e, problemu. Dobra, jest czy go nie ma? Ostatni respik jest czy nie ma? Nie ma, szkoda. Także co, no ja będę w tym momencie kończył, bo już tego kostka nie będziemy szukać. Także dzięki wszystkim za uwagę. Jeżeli się podobało, to oczywiście łapeczka w górę, kto jest nowy, to oczywiście subik. No i zapraszam was do kolejnych odcinków serii Posłannik Margonem już niebawem. Także elo!